Idea pleneru wzięła się od pomysłu mojego przyjaciela Ryszarda Grazdy, który był jednym z uczestników tego pleneru. Następnie to się wszystko skumulowało z kolejnym pomysłem Katarzyny, która prowadziła ZOS, i z wystawy, z galerii, którą robił Ryszard, wziął się plener, który współpracuje z Zespołem Opieki Zdrowotnej. Dobrze jest sobie, że tak powiem, pomóc na starość i powspółpracować. Jak my tego nie zrobimy, to kto będzie to robił?
Ten plener jest dla mnie kolejnym doświadczeniem w moim życiu i to takim poważnym doświadczeniem. Praca ze starszymi ludźmi, którzy właściwie już mają taki, czekają na tą ostateczność. Chciałbym, żeby ci ludzie, którzy z nami tutaj pracują, żeby oni mogli sobie dalej tworzyć. Jeżeli chociaż jedna osoba zacznie tam sobie malować po tej naszej wizycie, to będzie dla nas wielkim sukcesem.
Samo to, że ja tu jadę, to nie jest, że jadę na normalny plener. To od tego się zaczyna w ogóle. Bo ja na tych plenerach w życiu to już byłem chyba dobrze ponad 100 sztuk albo i więcej. A tutaj tak jadę i sam fakt, że ja tu jadę, to już się, że tak powiem, w pewnym sensie przygotowuję psychicznie, bo jednak to nie jest tak, że ja tu przyjadę i sobie oglądam przyrodę, maluję sobie to, co mi się do głowy tam nasunie albo przybliży, tylko po prostu jadę o tym i pamiętam, że my tam musimy wejść.
No, każde spotkanie nasze z pensjonariuszami zespołu opieki jest niejako przypadkowe, bo nikt tam nie ustala, kto będzie akurat na świetlicy i dlaczego ten. Tam są ludzie, którzy mają jakiś kontakt, ale nasza rola polega na tym, widzę, że my jesteśmy tak, jakby do nich przyszli goście, czyli mają jedną wizytę rodziny więcej.
Tam jesteśmy witani prawie że z honorami i oni wiedzą, że my tu przyjdziemy i będziemy z nimi coś tam robili i oni to czują. Mówię, to są przekazy pozawerbalne, także to jest trochę tak, wiesz, trudno to określić do końca, to trzeba byłoby <laughs> jakiś ekstra instrumenta posiadać, który by byłyby to w stanie jakoś odmierzyć albo podać, no nie wiemy. Ale wydaje mi się, że robimy dobrą robotę.
Ja sobie nie wyobrażam, że kiedykolwiek usiądę i powiem basta. I radziłbym każdemu w ogóle, żeby zajął się niekoniecznie malarstwem, nie wiem, zbieraniem znaczków, cokolwiek, cokolwiek byleby robić, żeby złamać tą szarzyznę.
Ile oni korzystają, możemy mieć nadzieję, że im pomagamy i bardzo bym chciała. I na pewno jest to jakieś urozmaicenie chociażby. Nowe twarze, obce. No i to w sumie chyba czują tą serdeczność takąś, zwłaszcza jak są te zajęcia z nimi. To myślę, że im coś to daje. A takie częstsze obcowanie ze sztuką to byłoby, myślę, dla nich może jakąś radością taką.
Ja pracuję z nimi już piąty, można powiedzieć, rok. W momencie, gdy robię te portreciki, ja muszę spojrzeć im w oczy, muszę obejrzeć ich twarz. Oczy są zwierciadłem duszy, więc ja widzę pewne rzeczy. Miałem przypadek w ubiegłym roku pani, którą malowałem rok wcześniej. I rok wcześniej ta pani była w lepszej formie psychicznej niż w roku ubiegłym. Ta pani była już praktycznie bez kontaktu, ale w momencie, gdy zobaczyła mnie, czerwony beret, biały pompon, ja widziałem w oczach tej pani, że ona sobie przypomniała rok ubiegły.
To samo działanie i te panie, które nimi się opiekują, mówią, że to bardzo dobrze dla tych ludzi jest. To nie jest ta taka codzienność, taka normalność, którą oni normalnie w ciągu dnia przeżywają, tylko to jest właśnie coś innego. Ci ludzie, którzy tam wchodzą, czyli my, to dla nich też jest pewnego rodzaju atrakcja. No ja taką, no nie powiem, że jestem <laughs> atrakcją, w tym sensie, że jestem atrakcją, ale samo to, że wejdę tam i czuję tego przysłowiowego bluesa, czyli wiem, o co chodzi, oni wiedzą, o co chodzi. Może niektórzy nie całkiem świadomie, ale to się może odbywać w takiej przestrzeni niewerbalnej.
I wystarczy, że coś, i nagle uśmiech tej takiej bardzo już starej, schorowanej pani.
Im więcej kolorów, tym lepszy przekaz. I chyba tak właśnie patrzyłam też na prace, które wykonali, które tam wiszą na ścianie świetlicy, że dużo jest właśnie barw, których ja pozornie, że tak powiem, zdrowa, nie używam. <laughs> Bo dla mnie to są czyste kolory, prawda? Ja je mieszam, łączę coś tam. I to jest takie, wydaje mi się, duże uproszczenie, które ci ludzie widzą. Że ja tego nie dostrzegam, może się od nich też czegoś fajnego nauczyć.
To też jakiś jest punkt dla mnie do zaznaczenia, że ja o tym będę musiał wiedzieć, będę musiał o tym pamiętać. I sformułowanie tego typu, że za kilka albo kilkanaście lat ja mogę się znaleźć w bardzo podobnej sytuacji. Ja bym sobie życzył wtedy, żeby na przykład przyszli tacy ludzie jak my, żeby oni cokolwiek pokazali, żeby nagle się okazało, że są ludzie, którzy nie mijają nas obojętnie, tylko coś tam z tego człowieczeństwa, to przez duszę nagle jest. Ja tego właśnie oczekuję.
I ja tak nawet myślałam kiedyś, że chętnie bym tam poszła i malowała portrety tych ludzi, bo ja w ogóle specjalizuję się w portretach, jeżeli można powiedzieć w ogóle o specjalizacji, bo przecież to wiadomo, że nie jestem specjalistką, artystką wielką, tylko jeżeli już coś maluję, to lubię malować twarze, bo one bardzo dużo, zwłaszcza oczy, dużo mówią o duszy. No i dlatego bardzo jestem, inspiruje mnie twarz ludzka. No. Właśnie te twarze są takie, każda twarz ma całą historię wypisaną na niej i to, jak oni się w tej chwili, jak wyglądają te twarze, to jest takie właśnie mocne.
Powodem namalowania tych kolorowych okruchów życia, malowania tutaj non-stop, to jest właśnie przekazanie dla szpitala i przekazanie tym ludziom tej energii, którą ja mam w sobie jeszcze ciągle. To jest właśnie jedyny powód, który ja tu lubię przyjeżdżać, bo jest to jakiś taki, wiesz, imperatyw do działania wewnętrzny dla kogoś, przekazać komuś tą kolorową energię, bo tak jak powiedziałem, kolor to jest życie.
Ja się inspiruję kolorową rzeczywistością, nazwałem to na tym plenerze okruchy, kolorowe okruchy życia, no bo to są okruchy, no nie? Masz wokół okruchy życia, no i wiesz, ja maluję bardzo kolorowo, tego potrzebuję, no i zostawię tutaj Katarzynie Śliwie, dyrektorce, te kolorowe okruchy życia. To działanie kolorystyczne w ogóle, malarskie, czyli sięganie jeszcze to, co Miron na przykład wprowadza, na przykład tam, no i Andy, no i młodzi też, i ja w tamtym roku też wprowadzałem zajęcia, że malowali farbami, to wiesz, to jest to sięganie ręką do danej farby, mieszanie, to jest działanie, to jest po prostu już działanie kolorystyczne.
Tacy ludzie potrzebują troszeczkę zetknięcia się chociażby ze sztuką, troszeczkę takim innym manualnym światem naszym, że możemy im trochę tak pomóc. Pomóc się też otworzyć, pomimo że są w tym zamknięciu. Oczywiście ja jestem osobą, która się bardzo denerwuje, jeżeli ktoś patrzy, co robię, ale uważam, że przełamując nawet własne bariery, no, można pomóc po prostu drugim.
Kiedy my przychodzimy do tych osób do szpitala i pokazujemy im nasze zdolności, nasze prace w ogóle, nasze obrazki, to i rozszerza ich trochę zamknięty świat w tym szpitalu. Oni nie mogą wyjść z pokoju czy porzucić to miejsce, nie mogą sobie wyjść na miasto, porozmawiać z innymi ludźmi. Dlatego inni ludzie przychodzą do nich i przynoszą ten świat zewnętrzny do nich.
Chwila radości ofiarowana tym ludziom. To był mój pierwszy kontakt tutaj z placówką szpitalną, zresztą de facto chyba pięknie prowadzoną.
Świetnie prowadzony szpital, no i ten pomysł, żeby tutaj zatrudnić w cudzysłowie malarzy, amatorów malarzy, młodych do malowania, do namalowania czegoś, to jest takie trochę, wiesz co, poruszenie pewnej nuty w tych ludziach, którzy są apatyczni. Terapia kolorem jest bardzo ważna.
Bo my jakby również swoje emocje i własną ekspresję i uczucia przelewamy na papier. I uważam to, że my sobie też tym pomagamy i to jest też taki nasz świat, troszeczkę kreujemy sobie taki świat, dzieląc się przy tym z ludźmi, którzy tego bardzo, bardzo potrzebują. Myślę, tych kolorów potrzebują, po prostu tej wewnętrznej właśnie radości.
Młody człowiek nie rozumie tego tak dobrze, ale jak się patrzy ze strony, no to zmusza zastanowić się nad swoim życiem i jak ty żyjesz i co ty robisz w tym świecie.
Świat sztuki i ludzi, którzy są w zamknięciu i są niepełnosprawni i nie mogą się ruszyć, jest naprawdę, uważam, bardzo, bardzo troszeczkę podobny, ponieważ my możemy się otworzyć przed takimi ludźmi również, bo my też mamy jakieś bariery zamknięcia w swojej własnej kreatywności.
To jest takie bardzo orzeźwiające. Czasami spotykanie się z takimi okolicznościami, chodzenie do szpitala, pomaganie starszym osobom. Dbasz o nich, ale i dbasz o siebie i cały czas jesteś świadomy, że i ciebie to za niedługo może spotkać.